Siemanko ludziska, z tej strony M tzu, witam was w kolejnym odcinku z kariery Juventusem w Superlidze w FIFA dwadzieścia jeden. Dzisiaj rozpoczynamy od meczu z Manchester United, potem mamy spotkanie z Barceloną w Pucharze, mecz z Atletico z Milanem i jeszcze jedno spotkanie, ale nie wiadomo z kim, bo dzisiaj nastąpi podział na grupę mistrzowską i spadkową. Oddzielimy fenomenalne drużyny od tych bardzo dobrych i zobaczymy, kto ostatecznie znajdzie się w której grupie. My liczymy oczywiście na to, że utrzymamy się w grupie mistrzowskiej. Zaczynam od meczu z United. Po zwycięstwo na własnym stadionie zaczynamy! I jak widzimy, atakujemy od samego początku. Dybala, ładne zagranie do Ronaldo, wycofanie. Jest tutaj Artur. Artur do Ronaldo, Cristiano Ronaldo ma niekrytego Dybalę, Dybala, Ronaldo indywidualnie, Portugalczyk nad poprzeczką. Chciał uderzyć pięknie, ale niestety trochę zabrakło. Jest tutaj Zakaria, świetna kontrola Szwajcara, Fernandes. Na pole karne Greenwood, ależ interweniuje Casteels, ratując nam skórę. Dobrze Aouar, zagranie do Neto, Neto z pierwszej do Dybali, Dybala do Ronaldo, Ronaldo ma szansę na zdobycie bramki, ależ pięknie obronił to De Gea. David De Gea popisał się spektakularną paradą. Jeszcze tutaj Aouar bawi się piłką, zagrywa do Neto. Neto w polu karnym do środka. Ronaldo zablokowany, kto wywalczy tą piłkę? Dybala, ale tylko na moment. A potem miał ją Manchester. Fernandes, wiemy, że potrafi uderzać rzuty wolne, musimy się tutaj mieć na baczności. Fernandes, Casteels, tak jest! Takimi strzałami się go nie zaskoczy, fenomenalna postawa Belga. Jeszcze tutaj Cristiano Ronaldo zagrał do Sinistery. Sinisterra rozpędza się za moment, zamelduje się w polu karnym. Kolumbijczyk uderzył, De Gea to obronił. No bramkarze są dzisiaj w kozackiej dyspozycji. No i to spotkanie kończy się podziałem punktów zero do zera. Bramkarze bronili wszystko, co się dało naprawdę i Casteels, i De Gea byli kapitalnie dysponowani. Przez to w tym spotkaniu nie padły bramki. Wiadomo, nie była to najlepsza informacja, no bo jednak każdy z nas lubi, jak w spotkaniu padają bramki. Nastąpił tutaj podział punktów. Oby nas to za wiele nie kosztowało. No ale damy z siebie wszystko w następnych meczach. Przechodzimy dalej. No i widzimy sytuację, trzecie miejsce. No tylko sześć punktów do zdobycia, więc w teorii jeszcze możemy spaść do grupy spadkowej. Ale oby do tego nie doszło. Tutaj widzimy, gramy w ćwierćfinale Pucharu Superligi z F C Barceloną. Gramy rezerwowym składem, no bo rezerwowi też gdzieś muszą grać i od tego jest właśnie puchar. Więc zaczynamy spotkanie z dumą Katalonii. Jest tutaj Frabotta, zagrał do środka Hložek, na pole karne Pessina niepotrzebnie lobował, tutaj trzeba było uderzać na siłę. Messi, zagranie do środka, Gerard Piqué, Griezmann, Rabiot, mocno i pięknie Gianluigi Buffon, spektakularna interwencja sędziwego Włocha. I mamy rzut wolny, Messi. Wiemy, że stanowi wielkie zagrożenie, Pjanic przebiega nad piłką, Leo Messi i wybija to Montiel. I jeszcze Rabiot zgarnia tą piłkę, Griezmann na pole karne, Messi bawi się piłką, Lionel Messi nie daje rady się przedrzeć, nasi świetnie go blokują i odzyskujemy ostatecznie tą piłkę. Jest tutaj Kulusevski, czy nastąpi dośrodkowanie, piłka na lewej nodze, a Ter Stegen łapie to jak muchę, która wolno leci.
I jeszcze tutaj Chiesa zagrał do Pessiny. Pessina ma autostradę przed sobą. Były już zmiany Dybala, między innymi pojawił się na boisku i Cristiano Ronaldo. Obyśmy wykorzystali ich potencjał. Paulo Dybala. Dybala dośrodkował Ronaldo nad poprzeczką. Niestety nie był dobrze ustawiony do tej piłki. Jest tutaj Frabotta. Odnaleziony Cristiano Ronaldo, sześćdziesiąta dziewiąta magiczna minuta. Cristiano do środka. Dybala, jeszcze Ronaldo w polu karnym. Schodzi do prawej nogi, jest blokowany przez De Jonga, który świetnie teraz interweniował. Cały czas tutaj dyktujemy warunki gry. Mimo iż gramy w personalnie słabszym składzie niż Barcelona, ale co z tego? Cristiano Ronaldo, Ronaldo! No wpuściliśmy te takie nasze gwiazdy jak Ronaldo czy Dybala, ale nadal na papierze Barcelona ma bardziej podstawowy skład od nas. Ronaldo zagrał do Dybali, Dybala kontra Mingueza. Mingueza nie ma szans w tym pojedynku i piłka centymetry mija bramkę, a i to powinno być jeden do zera. Jeszcze tutaj zagranie McKenniego, ależ pięknie tutaj do Ronaldo, Cristiano Ronaldo i nie trafia metalowy pręt, staje mu na drodze. sto dwadzieścia minut rywalizacji nie przyniosło rozstrzygnięcia. Czas na karne strzelanie rozpocznie Ronaldo. Zobaczmy, co potrafimy. Antoine Griezmann kontra Buffon, ależ perfekcja! Buffon robił co w jego mocy, ale nie dał rady. Po naszej stronie strzelanie rozpoczyna Cristiano Ronaldo, specjalista od rzutów karnych, nie pomylił się. jeden do jednego. No i czas na Fatiego. Ansu Fati, nadzieja Barcelony, ależ pewnie nie do obrony. No i teraz Dybala będzie celował w okolice pod poprzeczkę, a i pięknie Ter Stegen wyjął to perfekcyjnie. No i Barcelona przed wielką szansą, Aaron Ramsey, a i Buffon tego nie sięgnął. Były gracz Juve zdobywa bramkę. Montiel, młody Argentyńczyk. Czy wytrzyma presję? Tak jest, idealne uderzenie. Bramkarz bez szans. No i Leo Messi, największa gwiazda. Aj, słupek, metalowy pręt. Powstrzymał Ronaldo w grze w czasie dogrywki, a teraz karnych Messiego, Bonucci, ależ pewność. I bawimy się od początku, znowu mamy remis. Gerard Piqué, aj, trafił pięknie. Bardzo dobre uderzenie w boczną siatkę. No i Bentancur musi nas utrzymać przy życiu. Zobaczmy, czy to mu się uda. Urugwajczyk pewnie. Tak jest, strzelamy do nagłej śmierci. Rabiot, były gracz Juve, czy wytrzyma presję? Tak jest. Zmylił totalnie Buffona. I wszystko teraz zależy od Ter Stegena, czy powstrzyma Chiesę. Chiesa zmylił bramkarza, pewne uderzenie, gramy dalej. De Jong. Świetny środkowy pomocnik powstrzymany przez Buffona, siła doświadczenia była tutaj kluczowa. McKennie, młody piłkarz. Czy da radę pokonać Ter Stegena? Zobaczmy. Celuje w okolicy okienka. McKennie gol! Tak jest, koniec. Juventus eliminuje Barcelonę. Ale te cutscenki po rzutach karnych, czy ogólnie po takich golach na przykład w dziewięćdziesiątej minucie bardzo mi się podobają. I to jest akurat coś fajnego.
No i możemy teraz świętować wyeliminowanie Barcelony. Oczywiście nie graliśmy w pełni rezerwowym składem, bo w czasie meczu dokonałem zmian, wpuściłem między innymi Dybalę czy Ronaldo, no bo jednak byli mi potrzebni, ale nawet ten rezerwowy skład na początku radził sobie dobrze. Barcelona nie kreowała zbyt wielu okazji, co widać oczywiście po statystykach. Daliśmy radę wygrać po rzutach karnych. W sumie fajnie się strzela te rzuty karne, to jest taki dodatek idealny czasem. Jak jest takie spotkanie niezbyt porywające, to rzuty karne wszystko potrafią wynagrodzić. A teraz przechodzimy dalej. No i widzimy sytuację w pozostałych spotkaniach. Widzimy, kto awansował i w półfinale trafiamy na kogo? Na Atletico. Oj, niedobre losowanie, bo z nimi się zawsze, ale to zawsze ciężko gra. No i tutaj widzimy nasz podstawowy skład. Przed meczem ligowym tutaj gramy w podstawo- podstawowym składem i zobaczmy w sumie, na ile stać Atletico. To może być interesujące. Zobaczmy, Carrasco urwał się naszemu obrońcy. Carrasco bawi się, robi z naszego obrońcy wiatrak, Torreira, jeszcze Herrera i broni to Castells. No, mamy bramkarzy w kapitalnej dyspozycji, aż ciężko wybrać numer jeden. Jeszcze jest rzut rożny Koke. Długo się zastanawia, nareszcie centruje Carrasco, no tym strzałem nie zaskoczyłby nawet bramkarza w B-klasie. Dobre zagranie do środka Ronaldo, jeszcze wycofanie Dybala. Jest tutaj Chiesa, Chiesa do Ronaldo, Ronaldo w polu karnym dograł do Artura, ten jest zablokowany. Ronaldo w boczną siatkę, a miało być tak pięknie. Dobrze Chiesa, Chiesa do środka, Cristiano do Chiesy, ależ piękna dwójkowa akcja. Czy dośrodkuje młody Włoch? Zobaczmy. Uderzył, a i tutaj powstrzymany przez Oblaka, jeszcze nabity piłką. No i Oblak wznowił grę z piątego metra. Koke, dobra zabawa piłką, Carrasco wypuszcza Moratę w bój. Alvaro, drewniak Morata stara się przedrzeć, czy mu się to uda? Oczywiście, że mu się to udaje, boski Alvaro, Koke. Jeszcze uderzenie Herrery, ależ Castells ma dyspozycję. A i tak tutaj była pozycja spalona, ale brawa dla Belga za tą interwencję, to zawsze podbija morale. No i zobaczmy, czy był spalony. Oczywiście, że tak, dobra decyzja sędziego. Co w... No to w sumie nie jest Liga Hiszpańska, więc gramy tylko z hiszpańską drużyną, więc sędziowie są tutaj na poziomie. Neto, jeszcze Dybala, Cristiano Ronaldo melduje się w polu karnym z bramką, tak jest. jeden do zera dla Juventusu, trzydziesta trzecia minuta i nareszcie w tym odcinku pada jakaś bramka z gry. No bo w rzutach karnych wiadomo, że musiały paść. Jest tutaj Bernardeschi, do środka Morata, byli gracze Juve, świetnie rozgrywają piłkę, Alvaro Morata. Morata do środka, Herrera, jeszcze blok po strzale Koke. Wybroniliśmy się, a to mogło być jeden do jednego. Spokojnie tutaj Chiesa zagrał do środka. Dybala jest zdecydowanie szybszy od Koke. Dybala melduje się w polu karnym, dogrywa Ronaldo dwa do zera, tak się właśnie główkuje. Tam skąd przyszła, bramkarz złapany na wykroku. I Juventus wychodzi na spokojne dwubramkowe prowadzenie.
Jest tutaj Hermoso, jeszcze Herrera, dobre zagranie do środka, Morata, wycofanie Torreira, Morata, Morata zablokowany przez De Ligta, perfekcyjna postawa Holendra w defensywie. Bernardeschi, Suarez zastąpił Moratę, Koke, powstrzymany przez De Ligta, Bentancur nabił niepotrzebnie gracza Atletico, Koke, Suarez gol! Oj, niedobrze, że wpuścili Suareza, bo on w przeciwieństwie do Moraty wie, co robić w polu karnym i zdobywa bramkę. No i wygrywamy ostatecznie to spotkanie dwa do jednego. Dobrze, że tak późno został wpuszczony Suarez. Wiecie, jak się gra przeciwko Moracie, to już masz od razu takiego banana na twarzy, bo wiesz, że wszystko będzie dobrze, a jak pojawia się Suarez, to co jak co, ale tam Menda potrafi zdobyć bramkę w polu karnym. No i potrafi ukąsić, jak w tym przypadku. Aj, Chiellini coś o tym wie. Przejdźmy dalej. No i widzimy tutaj sytuację, dwadzieścia jeden kolejek za nami, mamy drugie miejsce, pewne miejsce w fazie mistrzowskiej, znaczy w grupie mistrzowskiej. Tutaj dostaliśmy sto dziewięć milionów oferty za Artura od Bayernu, ale odrzucamy ofertę spoza Superligi. No i czas na starcie z Milanem. Oby to była formalność. Ostatnia kolejka rundy zasadniczej. A potem już podział na najlepszych, no i na tych tylko bardzo dobrych. Chociaż to i tak nie jest ujma w Superlidze. Dybala dośrodkowuje i świetnie interweniuje Sanchez. Kolumbijczyk ratuje swój zespół, ale to nie koniec zagrożenia. Dybala dośrodkowuje. Cristiano! Niestety wybił to obrońca. Jeszcze Aouar. Zagranie do De Ligta. De Ligt! Aj, nie trafił, ale starał się uderzyć bardzo fajnie. Tutaj Donnarumma nie miałby większych szans. Sanchez popełnił błąd. Neto, zagranie do Dybali. Dybala do Ronaldo, Donnarumma! Ależ perfekcyjne ustawienie. Do teraz nie wierzę, że to nie wpadło. Jeszcze Dybala wznawia grę. Dośrodkował, Donnarumma piąstkuje. Jest Aouar, zagranie do De Ligta. De Ligt! Aj, ponownie próbował, ale niestety ponownie efekt taki sam. Świetnie Ronaldo napędza akcję środkiem. Cristiano Ronaldo, indywidualny rajd. Mija obrońców jak slalomowe tyczki, dogrywa do środka, zablokowany strzał. Milan naprawdę dzielnie się broni. Jest tutaj Kessie. Zagrał do Rebicia, Ante Rebić, wychodzi Castells i to była świetna decyzja, bo przechwycił tą piłkę. Jest tutaj Aouar, zbiegł do środka, piłka na prawej nodze, Dybala, jeszcze Cristiano Ronaldo. Ronaldo, Dybala w polu karnym, czy uderzy? Tak jest, lobikiem go nad poprzeczką. Aj, nawet lobikiem go dzisiaj nie działa. Dobrze Kessie, Ibrahimowicz, Brahim Diaz. Dobrze wyczyścił go Demiral, jeszcze Neto. Może podawać idealnie między obrońców a bramkarza. Cristiano ma szansę. I wreszcie pada bramka, tak jest, jeden do zera dla Juventusu. Milan długo się bronił, ale nareszcie ich forteca padła.
Dobrze, tutaj Cristiano może opanować piłkę, daje radę. Napędza tą akcję, czy będzie dogranie do środka, tak jest. Neto w sytuacji sam na sam z bramkarzem. Portugalski duet rozklepał Milan. dwa do zera dla Juve. Tutaj nie będzie niespodzianki, będzie triumf starej damy. A jak widzimy, Milan jest innego zdania, jeszcze chcą odrobić straty. Ibrahimowicz jednak traci piłkę. Sinisterra, Neto, Neto do Kolumbijczyka, Sinisterra jest nie do zatrzymania, nikt nie jest w stanie go dogonić. Akcja trzech na jednego, cóż to jest za piękna akcja! I dogranie do Ronaldo, to jest formalność trzy do zera. Jak widać, Sinisterra zachował się bardzo dobrze zespołowo. No i też poprawił bilans strzelecki Portugalczyka. No wiadomo, że Ronaldo walczy o koronę króla strzelców. No i wygrywamy to spotkanie trzy do zera. Przez bardzo, ale to bardzo długi czas się męczyliśmy, ale ostatecznie wynik wygląda bardzo dobrze. Wygraliśmy spokojnie z Milanem. No jak widzimy, Milan nawet nie oddał celnego strzału, <laughs> nawet w sumie nie oddał żadnego strzału. No to była totalna dominacja, jeśli chodzi o grę w ofensywie. Ale Milan miał dobrze spisujących się obrońców do, do pewnego czasu, no i dysponowanego Donnarummę. Przejdźmy dalej. No i widzimy Liverpool, Juventus, Manchester City, Inter, Tottenham i Real Madryt lądują w grupie mistrzowskiej. Barcelona, Atletico, Manchester United, Arsenal, Milan i Chelsea w grupie spadkowej. Tutaj nie ma podziału punktów, więc jest to bardzo mądra zasada. A z kim zagram ostatni mecz? W tym odcinku z Realem Madryt. Uuu, zapowiada się naprawdę ciekawe starcie. Więc po zwycięstwo z królewskimi, oby byli królewskimi tylko na papierze. Jest tutaj Wijnaldum, Benzema, Karim Benzema, zagranie do Vasqueza, Lucas Vazquez. Ma jeden zwód, ale jak widać skuteczny. Vasquez do środka, pięknie Castells, czy będzie dobitka? Na szczęście zabrakło tutaj zawodnika Real Madryt. Aouar jeszcze wyprowadzi tą akcję, Chiesa napędza akcję zbiegając do środka. Chiesa wyczekuje momentu i podaje do Ronaldo. Cristiano Ronaldo w roli skrzydłowego zagrał do Dybali. Dybala na jeden do zera prawą nogą, jak widać, też potrafi. Juventus prowadzi od dziesiątej minuty. To była wzorowa kontra, można się od nas uczyć. Dobre zagranie do Ronaldo, ten do Dybali. Dybala wypuszcza Ronaldo, Cristiano sam na sam z Thibaut Courtois i poprzeczka. Ależ to była petarda, ale niestety strzał niecelny. Jest tutaj Karim Benzema. Benzema pewnie utrzymał się przy piłce. Casemiro. Castells daje radę, tak jest. Belg jest w imponującej dyspozycji, opłacało się go kupić z Wolfsburga. Jest tutaj Neto. Neto dośrodkował Ronaldo. Ale Courtois z takich uderzeń to się co najwyżej może zaśmiać. Jest tutaj Dybala. Chiesa, piłka na prawej nodze mocno i Courtois, jeszcze Dybala, ale był na spalonym. No Courtois też jest świetnie dysponowany.
No jak widzimy, to jest kolejny mecz, gdzie bramkarze pokazują swój kunszt. No i tego się obawiam, no bo Courtois naprawdę potrafi grać imponujące spotkania. Dybala, jest tutaj Aouar, zagranie do Neto, Neto w polu karnym, co wymyśli? A i pięknie, kolejny raz Courtois. No powiedzmy sobie szczerze, przy tym wzroście takich strzałów się nie wpuszcza. Vinicius, Kroos. Toni Kroos nie musiał tym razem pokazywać Viniciusowi, gdzie ma biec. Rodrygo z bramką, tak jest, sześćdziesiąta siódma minuta. Real wraca do żywych, wyrównuje na Estadio Santiago Bernabeu. No i teraz się musimy obawiać. No bo mają jeszcze czas, żeby u siebie wygrać. Ale my mamy inne plany, chcemy ich pokonać na ich własnym stadionie. Sinisterra, indywidualnie podanie do Ronaldo, Cristiano Ronaldo katem Realu, tak jest, dwa do jednego dla Juventusu. siedemdziesiąta dziewiąta minuta i wybitny Portugalczyk pokazuje, na co go stać. No i wygrywamy to spotkanie dwa do jednego. Łatwo nie było, bramkarze byli w naprawdę świetnej dyspozycji i Casteels, i Courtois. Można rzec, że to był popis belgijskich bramkarzy, bo i my, i Real Madryt mieliśmy właśnie bramkarza z tego kraju. Oczywiście Thibaut Courtois jest niekwestionowanym numerem jeden w bramce Belgii, ale w tej karierze Casteelsowi też trzeba oddać to, co królewskie, bo broni świetnie i to był idealny transfer w zimowym oknie. Przejdźmy dalej. No i widzimy sytuację, utrzymaliśmy drugie miejsce, pierwszy Liverpool, trzeci Manchester City, najgorszy w grupie mistrzowskiej Real Madryt. W grupie spadkowej na czele F C Barcelona z bezpieczną przewagą nad Atletico. Tutaj Ronaldo jest na razie najlepszym strzelcem, z Kane'em powalczy, Dybala jest najlepszym asystentem, a w czystych kątach króluje Alisson. No tutaj Casteels nie ma za bardzo szans go dogonić, bo ma za mało spotkań do rozegrania. Tottenham, Inter, Manchester City, Atletico i Liverpool to są nasi rywale w następnym odcinku. Zapowiada się naprawdę interesująca rywalizacja o zwycięstwo w Superlidze. W samej Superlidze pozostało już zaledwie dziewięć kolejek do końca. Jeszcze oczywa-, oczywiście mamy Puchar Superligi. Postaramy się tam jak najdalej da się zajść. Nie oddamy się, będziemy walczyć do samego końca. W lidze rywalizacja może być naprawdę ciekawa. Liverpool, Juventus i Manchester City mają realne szanse na mistrzostwo i nikt tanio skóry nie sprzeda, a kto ostatecznie wygra, to dowiecie się w przyszłości. A jeśli chodzi o ten materiał, to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za jego obejrzenie. No i oczywiście zapraszam Was na wszystkie pozostałe materiały na kanale. Trzymajcie się!